Szczęść Boże! Przekaz Boga Ojca do dzieci Świetlistego Krzyża, Nowego Jeruzalem. dziewiątego luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Moja ukochana córko, ja Twój Bóg mówię do Ciebie, oto te słowa. Gdy przyjdzie czas rozłąki z tym światem, dusza ogląda mnie w swej sprawiedliwości. Przychodząc do niej, dusza widzi swój świat, którym żyła. Dusza widzi swoje życie i troski, których przejść nie mogła ze mną. Kiedy ja byłem z nią, a ona odtrącała rękę, którą jej podawałem, i natchnienia, które przeszywały ją w tym czasie, kiedy mnie swego Boga odtrącała i liczyła na swoje siły. Nic już nie jest zakryte, nic już nie ulega zasłonięciu. Stoi dusza ta odkryta przede mną, swoim Stworzycielem, i nie może wykonać żadnego ruchu, który by ją usprawiedliwił. Nie ma ona sił, by wezwać tych, z którymi żyła, bo tego jej wołania nikt nie usłyszy, bo nic jej pomóc nie może. Rozpacz duszy, która mnie swego Stwórcę obrażała, lekceważyła i żyła tak, jakby mnie, swego Stworzyciela, nie było. Smutna jest dusza, a tonąca w rozpaczy przede mną, bo nikt nie może przyjść jej z pomocą. Dzieci Krzyża Nowego Jeruzalem, właśnie wy ratujecie te dusze, które są w takim wielkim padole grzechu i rozpaczy, których sąd wyglądałby strasznie, bo w żaden sposób nie byłoby dla niej ratunku. A oto wy w garstce ratujecie takie dusze przed potępieniem i łaska moja dzieci spływa na te dusze. I moje serce obejmuje je w łasce i miłosierdziu. I przychodzę do nich, mimo że kiedyś odtrącali moją czułą rękę, moje miłosierdzie lekceważyli i pomiatali. Przez waszą wytrwałość, ofiarę i uniżenie mają szansę oczyszczenia i powrotu do swego Stwórcy. I radość wielka następuje w niebie przez nawrócenie tak wielu. Ukochane dzieci Świetlistego Krzyża, wasza misja się rozpoczyna. Nie dzieło, lecz misja, powiadam wam. Misja będzie dotyczyła wszelkich dziedzin życia duchowego i fizycznego, odnowy życia i serca. Wszystko będzie postępować w swoim czasie, a czas wyda plon.
Plon, który wyda czas, rozświetli wasze horyzonty i pojmiecie plany Boga żywego. Dzieci, oczekujcie tych dni, bo orszaki niebieskie są przyszykowane, aby was wspierać i bronić i iść z wami przeciw nieprzyjaciołom widzialnym i niewidzialnym. Ja, Bóg wasz Ojciec, mówię wam, miłość będzie was trzymała przy życiu. Uzbrójcie się w pokorę, a wróg nie będzie mógł was złamać. Tylko pokora daje siłę, a wiara otwiera wielkie pokłady mojej mocy. Dzieci Świetlistego Krzyża, kocham was i jestem z wami w każdy czas. Wołajcie mnie w waszych udrękach, a ja wyślę wam aniołów, aby wam drogę oświetlali w chwilach niemocy i zwątpienia. Wasz Bóg i Ojciec. Nigdy nie zostawiam swoich dzieci, choćby walił się świat i wszystko zamilkło wokół was. Ja jestem, który jestem. Ja jestem ze swoim stworzeniem. Kocham was, dzieci, i błogosławię na wieki całe. Bóg Ojciec, Bóg Syn, Jezus Chrystus, Bóg Duch Święty z Maryją, oblubienicą Ducha Świętego i całym niebem. Otrzymała dusza ukryta. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.